Cześć! W dzisiejszym filmiku pokażę Wam wymianę lampy sodowej 70W eliptycznej pokrytej w oprawie Malaga Philips, mała Malaga, czyli SGS101, bez tej regulacji kąta. Oczywiście powiem Wam tak, usterka jest symulowana, dlatego że żadna sodówka mi się jeszcze nie wysłużyła, no tak jakoś nie pracuje, że tak powiem, zawodowo żadna sodówka. Natomiast pokażę Wam to specjalnie tu wkręciłem takową. Lampa już była odtłuszczana. To tylko takie poprawki. Myślę, że to częsty widok na ulicach. A to jest z Heliosa. Ona się będzie powoli rozgrzewać. Bo ta poprzednia to jest co Philips. O, teraz widać w kamerze. To jest Philips Belgium jeszcze, SON Pro. Nie wiem, czy tu widać do środka. Ten jarznik, on jest cały czarny. To aż tak strasznie brzęczy. Tam długo jeszcze, jak ona załapuje na zimno. I tam jeszcze słychać, że ten układ zapłonowy jeszcze walczy. A przypomnę, tutaj jest układ, znaczy statecznik jest, jak dobrze pamiętam, tak, Philipsowski, ale jest środkowy pin statecznika, że tak powiem, rozłączony i jest układ zapłonowy, bodajże Elektrostart, także taki klasyczny szeregowy. No ona się teraz będzie rozświecać, cięcie zrobimy. No, już teraz bez statywu.
Tak jest, jest potęga sody. Jest potęga sody. Tutaj jej siostra trochę więcej jadła, zgrubła, stuwatowa. Ta jest z kątomierzem, jak ja to nazywam. Czyli SGS, szybko licząc, ten ma 103, 104. 104. No. Pozdrawiam Was. Do następnego filmiku. Trzymajcie się. Cześć.